Dzień dobry. Witam Was serdecznie spod libańskiego cedru, który jest dokładnie za mną. I bynajmniej nie jestem w Libanie, tylko w Leiden. Co robi cedr libański w Leiden? No rośnie, bo jest tutaj ogród botaniczny. Jak się okazuje, najstarszy w Holandii z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku, sukcesywnie rozbudowywany, przebudowywany i dzisiaj dane mi jest go zwiedzić, choć wcale nie sądziłem, że tu będę. Więc czując wiatr we włosach, ale mam nadzieję, że nie będzie padać, spod cedru libańskiego zapraszam Was do ogrodu botanicznego w Leiden. Eee, muszę to nagrać jeszcze raz. Budynek główny, albo inaczej mówiąc, w zasadzie wejście. Chociaż to też zmyłka, bo żeby wejść tutaj, należy przejść przez ten piętrowy ceglany budynek, przez pasaż, a ten budynek to Uniwersytet Leiden, jeden z wielu, z wielu budynków tutaj przy tej ulicy. I no, trzeba czytać uważnie, żeby tutaj trafić. Łatwo przegapić wejściówkę. No i tak to wygląda na pierwszy rzut oka. Na drugi rzut oka i kolejne. Zapraszam w kolejnych ujęciach. Będę szedł i starał się pokazać jak najciekawsze miejsca, bo oczywiście nie pokażę Wam wszystkiego tradycyjnie.
Nie wiem, co to za drzewo, ale gdy spojrzałem do góry, no to wygląda imponująco. A ja nadal pod nim stoję. Jest potężne. Ale nie udało mi się znaleźć nazwy tego drzewa, więc zobaczcie gałęzie na jakieś dziesięć piętnaście metrów od pnia i nie wiem ile do góry. Ale fajne by byłoby takie w ogródku.
Chiński ogród. Nie wiem, jak to się nazywa, ale żwirek ładnie, nie wiem, uczesany grabkami. Niemniej jednak, no tak, cierpliwości masa, żeby to zaprojektować, a potem zrobić te wzorki tak ładnie za chińskim małym murkiem. Tu jest ciąg dalszy tego murku i wzdłuż niego pójdę, bo jest jeszcze jedna miejscówka, z której będzie lepiej to widać. Więc chodźmy tutaj, pooglądacie sobie różne inne roślinki i idziemy do chińskiego ogródka. Cyprys japoński to ten tutaj po kamyczkach, żeby nikomu nie zniszczyć wykonanej pracy. Pan Siebold. Nie mam pojęcia, kto to był. Będę musiał wygooglować. Ale podejrzewam, że jest odpowiedzialny za powstanie tego ogródka, tej altany. No i popatrzcie. Tam po lewej przed chwilą stałem.
I tak to wygląda pod takim dużym drzewem. Nie umiem o roślinach opowiadać, więc kontemplujcie to. Najlepiej to wyciszcie komputery, telefony, czy tam telewizory. Nie wiem, na czym oglądacie mój materiał, żeby wam moje głupie gadanie nie przeszkadzało. I chwytajcie chwilę ogrodu botanicznego w centrum Leiden. No i znowu jesteśmy przy małym chińskim murku, a może japońskim, bo to chyba Japończycy tak czeszą ogródki. I idziemy zobaczyć, co jest w tej szklarni przed nami. Może będzie coś ciekawego. Teraz jesteśmy w dżungli. No, wilgotność powietrza sto dziesięć procent chyba, albo lepiej. Bo jestem tutaj paręnaście sekund, tyle co włączyć GoPro i już jest zaduch. Ale nawet jakieś ptaszki tutaj są. A chyba że odtwarzają to z M P trzy. No kto wie. W każdym bądź razie tak to wygląda. I w zasadzie tak czuję się jak w dżungli prawie. Albo to rzeczywiście ptaki, bo to z kilku miejsc słyszę. Albo mają kilka głośników i taka zmyła. Dobra. Koniec tego szukania ptaków, bo odnoszę wrażenie, że to jest tylko fake i ma to udawać. Bo żadnego cholernika nie widziałem, a śpiewają z kilku stron, więc czuję się dobrze zrobiony w konia.
No, to tutaj już jest rzeczywiście gorąco. Jesteśmy pod samym sufitem tej szklarni. Zadół jak cholera. Ale fajnie to zrobione. Ale poidełko dla ptaków jest. Więc może te skurczybyki są prawdziwe. Patrzcie, jak to wygląda. Nic nie mówię, żeby tych ptaków nie zagłuszać. Nie wiem, co to za kwiatki. Szczerze mówiąc, nie mam głowy do nazw. Średnio mnie interesuje, ale wyglądają przepięknie. Jak tak wiszą, a jest ich tutaj trochę. Rewelacja. Zawsze mi się marzył przy domu taki właśnie ogród zimowy. Trochę takiej roślinności, żeby to udawało trochę taką dżunglę. No może bez papugi. No ale nie mam domu, tylko mieszkanie. Na balkonie ten numer nie przejdzie. A szkoda. A tutaj sobie rośnie papaja. No ale chyba jeszcze nie czas na zbiory. Dobra, idę dalej, bo tu już naprawdę zaczyna się robić iście afrykańsko. Ale jeszcze wam pokażę to.
I uciekam. Tutaj rosną parasole. W razie deszczu zerwać po liściu wystarczy. Dziewczyny są zaaferowane. Strasznie im się spodobało. Tutaj rośnie coś. Cholera, nazwa jest z drugiej strony. No to dobra, to wracam w takim razie. Pod rośliną parasolową wracamy. Nie wiem, coś rośnie coś z Sumatry. To to już nie mam pojęcia, co to jest. Ale też egzotyczne. Tutaj dzbaneczniki. Kiedyś miałem w domu, hodowałem coś takiego. Jeśli można nazwać to hodowlą, doniczka i trzy wiszące kwiatki. Ale, ale dałem mu radę. Umarł po jakimś półroczu, może roku, nie wiem, nie pamiętam. Dawne dzieje. A jego można było podlewać i podlewać i podlewać i podlewać. A jego kwiaty były jak naparstki. Nie udało mi się. Hodowcą nie jestem. Moi drodzy, znowu koło cedru libańskiego, ale w tym momencie jakieś, nie wiem, dwa, trzy piętra nad ziemią. Zrobiony jest taki balkonik i rzut oka na to, gdzie byliśmy przed chwilą. To jest cedr, przy którym się tak jąkałem, i szklarnia z dżunglą w środku. A tutaj za murem normalnie miasto. Więc jak ktoś ma szczęście, to sobie z okna patrzy na ogród botaniczny. Tu jest kanał. Nic sensacyjnego w tym mieście, ale tym kanałem można przepłynąć pod murem i popłynąć sobie tranzytem na drugą stronę, a przy okazji być w ogrodzie botanicznym. Czemu nie? Idziemy zwiedzać dalej, zostało nam już niewiele. Idziemy na skamieniałości.
Czyli staruszek idzie oglądać rówieśników. Na deser zostało jeszcze coś o prehistorycznych roślinach. I tak mniej więcej wygląda ta ekspozycja. Liście współczesnych roślin oraz ich odpowiedniki odciśnięte w kamieniu. No tutaj już tylko kamień. O, ten z lewej to ze Śląska, a ten z Belgii, z prawej. Okej. Tutaj roślinki żywe, czyli przetrwały. Ta roślinka jest plastikowa. A tutaj można sobie... Chyba o to chodzi. Sztuczne torfowisko zrobione. I, i roślinki. Ciekawy jestem, czy dokarmiają. Wygląda świetnie, naprawdę. Bardzo fajnie to zrobili. A tutaj mamy roślinność z okolicy jeziora Wiktorii. Przynajmniej tak mówi o tym tabliczka informacyjna. Po schodkach do góry zrobiony sztuczny zbiornik. Gorąco jak cholera, ale takie pływające liście, z tego co pamiętam, to w krakowskim ogrodzie botanicznym też są. Wiktoria Amazonica. Gigantyczna lilia wodna. Okej. No tutaj coś kwitnie. Spróbujemy. Sorry za moje paluchy w kadrze. Może to się wytnie. Ale Moi drodzy, chyba skończyło nam się zwiedzanie ogrodu botanicznego, bo chyba nam się skończył ogród botaniczny. Yy, powierzchniowo jest chyba mniejszy od krakowskiego. Na pewno jest większy od amsterdamskiego. Na pewno, na pewno warto tu przyjechać i to zobaczyć. Każdy ogród botaniczny ma coś interesującego. Ten na pewno ma gigantyczne lilie. Ma ten ogródek japoński za czerwonym małym murem. No i parę innych rzeczy. Więc jedźcie do Leiden. Szukajcie ogrodu botanicznego Hortus. dziewiętnaście euro za osobę. Nie jest to dużo, a zobaczycie naprawdę wiele gatunków ciekawych roślin. No a to ma sens. Na pewno nie będziecie jeździć po Afryce czy Ameryce Południowej, czy też Chinie, Chinach, żeby zobaczyć te rośliny, które zobaczycie tutaj. E, już nie wspomnę o jakichś wykopaliskach i innych skamieniałościach. Tak. E, to po prostu jest jedna z paru rzeczy w Holandii, które należałoby zobaczyć. Zwłaszcza, że jest to najstarszy ogród botaniczny w Holandii, więc no, trochę zobowiązuje. Zapraszam serdecznie. Polecam. To jest nieduże, godzina półtorej łażenia. Tak na spokojnie, może dwie, jeżeli chcecie zobaczyć wszystko, ale warto. A jeżeli Wam się to podobało, no to proszę o jakiegoś suba, proszę o jakiegoś lajka i idę szukać następnych ciekawych rzeczy dla Was, żeby móc Wam je pokazać. Więc do następnego. Trzymajcie się.